Trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tuż przed rozpoczęciem pierwszego posiedzenia Sejmu po wyborach prezydenckich, marszałek Szymon Hołownia zwołał konferencję prasową, która błyskawicznie przyciągnęła uwagę mediów oraz opinii publicznej. Jego wystąpienie wyróżniało się silnym ładunkiem emocjonalnym, co zostało szeroko odnotowane i skomentowane zarówno przez dziennikarzy, jak i komentatorów politycznych. Marszałek, znany z wyrazistych i często poruszających przemówień, tym razem przemawiał w tonie nacechowanym poruszeniem i powagą. W swoim wystąpieniu stanowczo podkreślił konieczność przywrócenia debacie publicznej rangi i godności, apelując do wszystkich uczestników życia politycznego o odpowiedzialność oraz zachowanie wysokich standardów dyskusji parlamentarnej. W kontekście nowej rzeczywistości politycznej, jaka wyłoniła się po wyborze Karola Nawrockiego na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, Hołownia zaznaczył, że nadchodzące miesiące będą sprawdzianem dojrzałości instytucji demokratycznych oraz kultury politycznej w Polsce.
Dzień po wyborach prezydenckich, po rozstrzygnięciu, którego dokonali Polacy, jako marszałek Sejmu już dzisiaj to zrobiłem, raz jeszcze chciałbym pogratulować wybranemu przez obywateli Rzeczpospolitej prezydentowi elektowi Karolowi Nawrockiemu i wyrazić nadzieję, którą też już dzisiaj miałem okazję wyrazić w pisanej formie, że za główne zadanie swojej prezydentury uzna odbudowanie jedności, odbudowanie wspólnoty, odbudowanie zgody i pokoju w Polsce, która jest tak spolaryzowana jak chyba nigdy dotąd, mimo że przywykliśmy już do polaryzacji, Polsce, która jest po prostu pęknięta na pół.
Po emocjonalnej konferencji prasowej marszałka Szymona Hołowni Sejm rozpoczął swoje pierwsze posiedzenie po wyborach prezydenckich. Atmosfera na sali plenarnej była napięta od samego początku. Posłowie Prawa i Sprawiedliwości wstali z miejsc, bijąc brawo i skandując Karol Nawrocki, prezydentem Polski. Ich entuzjazm był tak głośny, że zagłuszył próbę rozpoczęcia obrad przez marszałka.
To jak już Państwo macie rozgrzane dłonie, to tymi brawami powitajmy też Szkołę Podstawową numer sześćdziesiąt siedem w Gdańsku, klasę ósmą A i opiekunów na zaproszenie pani poseł <coughs> Barbary Okuły. Super. Zapraszam, szóstego sierpnia będzie. szóstego sierpnia będzie. A teraz odwróćcie się proszę w stronę galerii i pozdrówcie tymi brawami naszych gości. Szkoła Podstawowa numer sześćdziesiąt siedem w Gdańsku. Jeszcze raz was pozdrawiamy. A także wycieczka ze szkoły podstawowej w Rudnie i Milanowie, którą zaprosiła pani poseł Monika Pawłowska. Pozdrawiamy was serdecznie. Super, że jesteście.
Otwieram posiedzenie. Zrobiłem to po to, żeby posłowie mogli się zapisać, bo wtedy rusza kolejka. Na sekretarzy dzisiejszych obrad powołuję posłów Patryka Jaskulskiego, Adriana Witczaka, Filipa Kaczyńskiego i Bartłomieja Dorywalskiego. W pierwszej części obrad sekretarzami będą posłowie Patryk Jaskulski i Adrian Witczak. Protokół i listę mówców prowadzić będą posłowie Patryk Jaskulski i Filip Kaczyński. Protokół trzydziestego piątego posiedzenia Sejmu uważam za przyjęty. Informuję, Rada Ministrów przedłożyła projekt ustawy o likwidacji Akademii Kopernikańskiej i Szkoły. Przycisk. Zaraz, zaraz, spokojnie. Przyjemności musicie sobie dawkować. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. No rozumiem, że przyjemnością jest możliwość zagłosowania za najlepszym rządem Rzeczpospolitej. Dlatego staram się to dawkować.
Wysoki Sejmie, uprzejmie informuję, że dziś odbędą się posiedzenia Komisji: Edukacji i Nauki – godz. dziesiąta trzydzieści, Finansów Publicznych,
Jak ja przegrałem wybory, to tak żeście mi nie klaskali. Naprawdę przestańcie. Proszę bardzo, panie pośle.
Finansów Publicznych.
Po emocjonalnym otwarciu posiedzenia Sejmu przez marszałka Szymona Hołownię, atmosfera na sali plenarnej szybko stała się napięta. Posłowie przystąpili do zgłaszania licznych wniosków formalnych, które odzwierciedlały głębokie podziały polityczne w parlamencie. Poseł Jarosław Sachajko z koła Wolni Republikanie złożył wniosek formalny, domagając się, aby premier Donald Tusk odniósł się do kontrowersyjnych słów ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego, który stwierdził, że Polska zyskała na drugiej wojnie światowej. Następnie poseł Dariusz Matecki z Prawa i Sprawiedliwości zażądał dymisji rządu Donalda Tuska, argumentując, że stracił on demokratyczny mandat do sprawowania władzy. W swoim wystąpieniu oskarżył rząd o bezprawne przejmowanie mediów, Prokuratury Krajowej oraz o uniemożliwianie funkcjonowania Trybunału Konstytucyjnego i Krajowej Rady Sądownictwa. Poseł Adrian Zandberg z partii Razem zgłosił wniosek formalny dotyczący procedowania projektów ustaw związanych z polityką społeczną, podkreślając konieczność transparentności i szerokiej debaty publicznej. Poseł Jan Kanthak z PiS oraz poseł Ryszard Wilk z Konfederacji również przedstawili swoje wnioski formalne, koncentrując się na kwestiach związanych z funkcjonowaniem wymiaru sprawiedliwości oraz polityką fiskalną państwa.
Dziękujemy panu posłowi sekretarzowi. I teraz wnioski formalne. Poseł Jarosław Sachajko. jedenaście rzędów dzieli nas od wniosku formalnego pana posła Sachajko. Mijam je, je kolejno. Wiemy, jak zacznie.
Szanowny Panie Marszałku, nieobecny Panie Premierze. Na wstępie chciałem złożyć gratulacje prezydentowi elektowi Karolowi Nawrockiemu. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.
Panie pośle, czas.
Dobrze. Oklaski. Składam wniosek formalny o przerwę, informację premiera, czy podziela stanowisko ministra Sikorskiego, który stwierdził, że Polska zyskała na drugiej wojnie światowej. Słowa wypowiedziane przez ministra Sikorskiego to policzek wymierzony w sześć milionów pomordowanych oraz mieszkańców spalonych miast i wsi. Czy ta wypowiedź to jest przygotowanie pod niemiecką narrację rewizjonistyczną? Czy skoro zdaniem pana ministra Sikorskiego zyskaliśmy, to powinniśmy coś oddać? Słowa ministra Sikorskiego to wpisywanie się w narrację Eriki Steinbach i niemieckich organizacji, które od lat fałszują historię i relatywizują winę Niemiec. Pytam wprost, panie premierze, kogo państwo reprezentują?
Dziękuję. Z wnioskiem przeciwnym poseł Dariusz Matecki. Proszę bardzo, był wniosek o przerwę.
Szanowny panie marszałku, składam wniosek przeciwny. Zamiast wniosku o przerwę żądamy dymisji rządu Donalda Tuska. Straciliście demokratyczny mandat do sprawowania władzy. Bezprawne przejmowanie mediów, Prokuratury Krajowej, uniemożliwianie funkcjonowania Trybunału Konstytucyjnego i K R S to w istocie zamach stanu w białych rękawiczkach. Przez ponad dwa miesiące kampanii wyborczej administracja rządowa, samorządy zarządzane przez K O, spółki Skarbu Państwa, fundacje z zagranicznym finansowaniem, N I K, N A S, K B W włączyły się we wsparcie Rafała Trzaskowskiego i w zwalczanie Karola Nawrockiego. Co zrobiliście, żeby to powstrzymać? Nic nie zrobiliście, a pomimo tych działań przegraliście! Donald Tusk de facto, grożąc wczoraj nowemu prezydentowi, wie, że dla niego, Bodnara, Domańskiego do więzienia droga prosta. I na koniec do Sławomira Nitrasa. Pięknie dziękujemy za wsparcie, za wielkie wsparcie i czekamy na testy.
Dziękuję.
To nie był wypadek przy pracy, tylko rezultat. Tak się kończy niedotrzymanie obietnicy złożonej milionom ludzi. I to jest niestety pańskie dzieło, panie premierze. Ja mam pytanie, gdzie jest ustawa o asystencji dla osób z niepełnosprawnościami? Gdzie jest ustawa mieszkaniowa? Dlaczego nic nie robicie z rosnącą dziurą w ochronie zdrowia? Mogliśmy to przegłosować półtora tygodnia temu. Zaproponowałem wam zwołanie posiedzenia Sejmu, ale nie chciało wam się nawet pracować. Nie chciało wam się nawet tego posiedzenia Sejmu zwołać. Jak ten Sejm nie zacznie rozwiązywać spraw zwykłych ludzi, to za dwa lata premierem Polski będzie Mentzen w koalicji z Konfederacji z PiSem i to, i to będzie wyłącznie wasza polityczna odpowiedzialność.
Widzę, jak się pan poseł Wipler rozmarzył, słuchając pana posła Zandberga. Pan poseł Kanthak w imieniu Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo przekonajmy się, przekonajmy się. Ja jestem gotowy.
Panie marszałku, tym razem bez złośliwości. Wysoka Izbo, pamiętacie, jak odliczaliście dni do końca kadencji prezydenta Andrzeja Dudy? Dudy? Codziennie wrzucaliście grafiki. Jeszcze sześćdziesiąt dni, jeszcze pięćdziesiąt dziewięć dni. Moi drodzy, musicie doliczyć sobie tysiąc osiemset, tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć dni. Ale chciałbym wam powiedzieć o waszym liczniku. Ten rząd, rząd Donalda Tuska rządzi już ponad pięćset trzydzieści dni. Obieca-, obiecywaliście, że w ciągu stu dni sto konkretów. Jednym z nich jest kwota wolna od podatków w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych. To jest moment, sprawdzam dla was. My złożyliśmy ten projekt, bo wiadomo, wy nie jesteście chętni do roboty, więc my robimy za was. To leży w zamrażarce pana marszałka. No może to jest ta lekka złośliwość, a w zasadzie komisyjnej już od zeszłego roku. Te wybory pokazały, że nie da się robić ludzi w konia. Trzeba pracować i realizować swoje obietnice. Do roboty!
Dziękuję bardzo, doceniam wszystkie te gesty i słowa kurtuazji.
Po wyborach prezydenckich atmosfera polityczna w Polsce stała się jeszcze bardziej napięta. Prawo i Sprawiedliwość, wzmocnione zwycięstwem Karola Nawrockiego w wyborach prezydenckich, zyskało nową energię i przekonanie o możliwości przejęcia władzy. Jarosław Kaczyński, lider PiS, zaproponował utworzenie rządu technicznego, argumentując, że wynik wyborów to czerwona kartka dla obecnego rządu Donalda Tuska. Według Kaczyńskiego taki rząd miałby być apolityczny, składający się ze specjalistów, a jego premier wyłoniony w drodze negocjacji z różnymi siłami politycznymi. Z kolei Koalicja Obywatelska znalazła się w defensywie. Premier Donald Tusk zapowiedział, że zwróci się o wotum zaufania dla swojego rządu i przygotował plan awaryjny na wypadek trudnej kohabitacji z nowym prezydentem. Jednakże pojawiają się wątpliwości co do stabilności obecnej koalicji rządzącej. Krzysztof Bosak z Konfederacji stwierdził, że jeśli koalicja będzie się rozpadać, jego ugrupowanie jest gotowe poprzeć uchwałę o rozwiązaniu Sejmu. Obecna sytuacja wskazuje na możliwe przetasowania na scenie politycznej. PiS, korzystając z impetu po wyborach prezydenckich, dąży do przejęcia inicjatywy, podczas gdy Koalicja Obywatelska musi zmierzyć się z wewnętrznymi napięciami i utrzymać jedność, aby przetrwać nadchodzące wyzwania. Najbliższe tygodnie będą kluczowe dla przyszłości polskiej polityki. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli interesują Cię aktualne wydarzenia, zachęcam do subskrybowania mojego kanału oraz śledzenia kolejnych odcinków. Twoje wsparcie pozwala mi dostarczać rzetelne.